W dniu pogrzebu już na Najświętszą Ofiarę nie przyjdziesz. Daj Boże, że przyniosą trumnę z Twoim ciałem. Jak nie mogą przynieść trumny, to przyniosą modlitwę za Ciebie przed właściwy ołtarz dla złożenia ofiary, dla uwielbienia Boga, dziękczynienia, przebłagania za grzechy, Twoje grzechy i upraszania łaski, żebyś od piekła był zachowany, bo otwarły się przed Tobą bramy raju, choćby trzeba na ich otwarcie czekać i wejście Twoje do końca świata. W czyśćcu męczyć się po powtórne przyjście Pana. Byleby zbawić duszę. Wielka, największa łaska dla każdego wierzącego, albo za dziecka umrzeć, co bliźni, bliscy rodzice przeżyją zawsze jako dramat, ale jako ochrzczone dziecko przed zdolnością popełniania grzechów nie ma gdzie iść, idzie i jak inaczej, jak tylko do nieba. Wierzący w śmierci dziecka, wierzącego rodzica, ojca, matkę przeszywa ból, ale przeszywa też radość. Kiedy dziecko półroczne, roczne, dwuletnie umarło. Mam swoje dziecko w niebie. Może tak wierzyć. Nie myli się. Nie mówię tu o dzieciach bez chrztu. Wielka łaska dla człowieka, któremu życie dane, zachowane, ochrzczonego chrześcijanina katolika, że przychodzi mu umierać śmiercią, nawet jeśli by było nagłą, to przygotowaną, że przy jego konaniu, umieraniu w ostatni czas stanął katolicki kapłan, tenże odchodzący miał łaskę wyspowiadać się dobrze, żałować za grzechy, przyjąć Najświętszą hostię Pana Jezusa na drogę, wiatyk, przyjąć sakrament ostatniego namaszczenia. Wszystko to uczynić z wiarą, bić się choćby tylko w duszy, w pierś za popełnione grzechy I wyznawać przed Panem Jezusem to, że umieram, to skutek grzechu, pierworodnego grzechu. Za sprawą grzechu pierworodnego przyszła na ten świat śmierć. Dokonuje się ona we mnie. Wszelkie dolegliwości, cierpienia ofiarować w swoim odchodzeniu, umieraniu, konaniu za swoje grzechy, pokutować. Wielka łaska dla umierającego odchodzić z tego świata w obecności kapłana, w obecności katolików, którzy modlą się przed Bogiem, żeby w ostatnich godzinach nie dać się zwieść diabłu, nie podpisać cyrografu za ofiarowany jeden dzień albo jedną godzinę życia, albo odjęte cierpienia. Żeby to było już, kiedy miara Boża jeszcze nie dopełniła się. Przyjęcia karania, przyjęcia pokuty, przyjęcia krzyża. Wielka łaska dla umierającego i wielka łaska dla tych, którzy jako żyjący patrzą na taką śmierć i widzą, człowiek nie odchodzi donikąd. Człowiek nie zanurza się w jakąś nicość. Jest Bóg. Człowiek idzie do Boga i idzie na sprawiedliwy sąd Boży. Sądzić go będzie nie drugi człowiek, nie on sam według swoich słów. Często w starości może być poronionych myśli, poronionego myślenia. Zapomni, jak się nazywa. Rodzeństwa nie będzie swojego pamiętał, nie doliczy się, ale będzie się trzymał, że ma emeryturę, ubezpieczenie czy coś. I nie da. Kuzynowi z Ameryki przepisze, bo ten najlepszy, bo daleko jest. Wielką łaską jest dla żyjących, widząc starych ludzi z poronionym, odlecianym rozumem, w którym nie ma bożości żadnej już. Może to być własny ojciec, własna matka, brat, ale że to jest dopełnione. Zawołał ktoś kapłana, a tamten pokornie spełnił. I potem przychodzi śmierć. Byle to wszystko uczynić z wiarą praktyki.